Tu ma być wywołana wojna.
To mówimy o zmianach życia tych ludzi.
Gdy Polacy wpierdol dostaną, łomot łaźnie przeżyją.
Przed szkodą i po szkodzie niestety Polak głupi. Porozmawiamy? Witam Państwa. Dzisiaj zapraszam Państwa na rozmowę z panem Krzysztofem Tołwińskim z partii Front, który jeszcze nie gościł na moim kanale, nie wiedzieć czemu, no ale naprawiam ten błąd. Rozmawiamy o szeroko pojętej polityce, zwłaszcza polityce międzynarodowej, jaką prowadzi obecnie polska władza. Dobra, w sprawie linii Tuska poprosiłem też o komentarz pana Krzysztofa Tołwińskiego z partii Front. Panie Krzysztofie, skąd teraz takie duże nasilenie planowanych wydatków, które no, planuje ten rząd, który tak krytykował przecież mur Morawieckiego na granicy z Białorusią, teraz ewidentnie szykuje się mówi do obrony, tworząc tą tarczę wschód i tak zwaną linię Tuska, już porównują niektórzy żartobliwie do linii Maginota i tym podobnych konstrukcji z czasów II wojny światowej. Jak pan myśli, mówią o 20, 30, mówi się już tak, miliardach euro, że to ma kosztować, jakieś totalne pieniądze. Skąd ten rząd chce na to wziąć i czy ten mur jest nam potrzebny i zapewni nam jakieś bezpieczeństwo?
Panie Jarosławie, bo kanał, rozumiem, nazywa się Jarosław szuka kłopotów, tak?
Tak, tak, tak.
Pan nie musi w Polsce szukać, panie Jarosławie, kłopotów. Cała Rzeczpospolita nasza to od kilkuset lat odwieczny kłopot, tak przy okazji.
Kłopoty same przychodzą.
<laughs> Więc tu nie trzeba szukać, jasne.
To prawda.
Rozumiem. I teraz jest tak, może szybko uporządkujmy. Po pierwsze, mamy do czynienia z finalizacją takiej polityki paranoiczno-prowokacyjnej prowadzonej przez kolejne polskie rządy, no, przynajmniej od 2008 minimum roku, tak? Ale później eskalacja nastąpiła bardzo mocno w ostatnim, w tym drugim rozdaniu, gdzie już był premierem Tusk, no i gdy Prawo i Sprawiedliwość rzeczą naturalną, jak rozpoczęła się pierwszy faktyczny konflikt w 2014 roku na Ukrainie. Więc to są skutki, jeszcze raz powtarzam, polityki paranoiczno-prowokacyjnej, a teraz agresywnej Rzeczpospolitej Polskiej w stosunku do sąsiadów, czyli Republiki Białoruskiej i Federacji Rosyjskiej. Po prostu mamy nakaz ze Stanów Zjednoczonych, mamy wykonywać określone zadania polegające na tym, że Rzeczpospolita Polska ma odizolować państwo polskie, obywatele Rzeczpospolitej Polskiej mają odizolowywać skutecznie Federację Rosyjską, oczywiście Republikę Białoruską, tak jest to przy okazji, od Europy. Po co to Stanom Zjednoczonym? Po to, że chcą skłonić za wszelką cenę, żeby Rosja na siłę pokochała Stany Zjednoczone, współpracowała ze Stanami Zjednoczonymi w jej wojnie o hegemonię Stanów Zjednoczonych w świecie. I I jeżeli nie rozumiemy tej wykładni, to nic nie jesteśmy w stanie zrozumieć. W związku z tym akurat teraz, gdzie rozmawiamy, w prostej linii jest około 45 kilometrów do granicy z Republiką Białoruską. Bardzo województwo podlaskie, przypominam, jesteśmy i kochani, bardzo, bardzo było znamienne, jak przed wyborami do Parlamentu Narodowego w ubiegłym roku, w październiku 2023 roku, biedni ludzie liczyli, tutaj ci z Podlasia, wybierali między innymi niezindoktrynowani, czyli nie ci, którzy dali się uwieść Prawu i Sprawiedliwości, pozostali z różnych innych przyczyn, ale ja mówię o tych normalniejszych, którzy liczyli na zmiany i wybierali Platformę Obywatelską, Polskę 2050 i PSL, licząc na to, że oni zakwestionują ten konflikt z Republiką Białoruską, Federacją Rosyjską, że nie będą prowadzić do wojny, że właśnie rozbiorą nawet ten mur, biedactwo to liczyło, że po prostu tu nie będzie żadnego konfliktu, że pójdą to, co powinniśmy wszyscy zrobić, to, do czego nakłania oficjalnie partia polityczna Front. Nie ma żadnego konfliktu na granicy wschodniej, nie ma żadnego konfliktu pomiędzy Polakami a Białorusinami, państwem białoruskim. Po prostu trzeba siąść, rozmawiać. Białoruś dzisiaj czeka, stół jest przygotowany w każdej chwili, niech tylko pojawiają się polscy politycy.
Drogi widzu, jeżeli podoba Ci się ten kanał, chcesz, żebym go dalej prowadził, chcesz mnie jakoś wspomóc, możesz postawić mi po prostu zwykłą kawę. Link znajdziesz w pierwszym komentarzu.
I te nasze biedactwa podlaskie myślały, że to się stanie. I co się okazało? To, co się miało okazać, Amerykanie spuścili Prawo i Sprawiedliwość, ponieważ za Prawem i Sprawiedliwością, mimo że tacy służalcy byli dla pisowcy dla Stanów Zjednoczonych, ale stał elektorat, nieobliczalny elektorat, który w miarę propolski, powtarzam, uwiedziony. W związku z tym postawili na elektorat, który będzie szybciej i taniej sprzedawał Rzeczpospolitą. Czyli mamy Hołownię, Tuska, Kosiniaka i pozostałych. Zresztą to dzisiaj, kochani, widać i oni dokładnie to wykonują. Ale jaki jest tego cel? Oprócz tego celu strategicznego, który mamy, do czego to idzie? Tak zwana tarcza wschód, na którą rozpoczynamy od 10 miliardów, a nie wiadomo ile się skończy. Państwo sobie doczytacie, jak tam będą w odpowiednim momencie pola minowe i tak dalej, jak stały bunkry, jak tereny zalewowe, ilu ludzi zostanie wywłaszczonych.
Tak, tak.
W niedługim czasie, ostrzegam, przyjmą specustawę tak zwaną. Specustawę, która pozwoli na wywłaszczanie z danych terenów, na częściowe zajęcie. To jest pod tak zwanym szyldem w stylu amerykańskim bezpieczeństwo narodowe. I koniec. I w ramach bezpieczeństwa narodowego mogę cię okraść, dać ci w łeb i wleźć do twojej żony do łóżka i to jest bezpieczeństwo narodowe, więc wszyscy mają się na to godzić. No i w związku z tym, że ludzie tak, a nie inaczej głosują, wyrazili na to zgodę, więc nie ma co się dziwić. Ale do czego to idzie? Bo to jest wina oczywiście ludzi, nie tych polityków, którzy się sprzedali Amerykanom, po prostu ludzie im pozwolili, wyborcy w związku z tym, a ta hołota, która nie głosowała, to jest, powtarzam, zasługuje na miano hołota, nie głosująca, bo to są najgorszy typ ludzi. W związku z tym ludzie pozwolili. I do czego to wszystko zmierza? Po co jest, co się robi pod tak zwanym tej ideologii, którą przed chwilą powiedziałem i płaszczykiem tych niby tam jakichś umocnień tego wszystkiego tarczy Wschód. Chodzi o to, żeby wywołać trwały konflikt graniczny, wojnę graniczną pomiędzy Polską a Białorusią, nie Rosją. Przypominam, że to jest 400 kilometrów, 412 kilometrów to jest granicę mamy z Białorusią, 230 mamy tutaj na północy z obwodem królewieckim Kaliningradem, czyli z Federacją Rosyjską i przestrzegam, że mamy 535 kilometrów prawdziwej, niebezpiecznej dla Rzeczpospolitej Polskiej granicy z Ukrainą. I oni tutaj nic nie robią, bo tutaj są i to będzie prawdziwy konflikt, ale nie o tym rozmawiamy.
No właśnie.
Cofamy się do tej 418 kilometrów granicy z Białorusią. Tu ma być wywołana wojna. Wojna faktycznie. Wojna na zasadzie wymiany ognia, to jest w sposób zdecydowany. Oczywiście no, wiadomo, że w tym układzie no, trzeba się liczyć ze stratami, ale to jest celem, wywołanie konfliktu granicznego. Nie z Rosją, bo się jej boją i nie ma rozkazu ze Stanów Zjednoczonych, żeby był konflikt z Rosją, ale z Białorusią Polacy sobie, którzy muszą być uwiązani, bo co by się stało, gdyby nie wywoływać tego konfliktu? No oczywiście Federacja Rosyjska porządkuje Ukrainę, no i zabawa się kończy. Oczywiście są rozruchy w Polsce, o Polacy wezmą się za łby z Ukraińcami i z winy Polaków niestety, bo to Polacy dawali Ukraińcom broń i mówili, że biedni ci Ukraińcy walczą za bezpieczeństwo, wolność Polaków, więc to rzecz jest prosta, ale to za mało. Trzeba doprowadzić do tego konfliktu, żeby ciągle Amerykanie mogli szachować, mogli w jakiś sposób oddziaływać, pokazywać Federacji Rosyjskiej, że Rosjanie winni się dogadać. To jest normalna gra szachowa, normalna polityka, to tylko o to chodzi. I teraz, czy mamy winić przez to Amerykanów? Nie, no po prostu oni realizują własne cele. Gdybym był politykiem amerykańskim, znalazł tak idiotyczny naród w Europie, który sam się pcha w konflikty, który nie potrafi dbać o własne państwo, który nie potrafi ułożyć relacji, naród, nie politycy. Bo politycy są składowi, są na tych miejscach, w tych miejscach w obozie prezydenckim, w rządzie, teraz w Europarlamencie, z wyboru tych ludzi. Ludzie chcieli. No myśmy tutaj dokładnie teraz w wyborach do Europarlamentu przerobiliśmy. Znają mnie tu dobrze, wiedzą, jakie mam nastawienie, wiedzą jedno, że ja jako Krzysztof Tołwiński, przewodniczący partii Front, od kilkuset lat mieszkający tu na Podlasiu, nie mam żadnych problemów jako polski polityk. Dogaduję się z administracją i zresztą to robimy, z administracją pana prezydenta Aleksandra Łukaszenki. Ja go bardzo szanuję, uważam wbrew pozorom za prezydenta, uważam, że to jest suwerenne państwo. Dogadujemy się z Republiką Białoruską bez problemu, dogadujemy się z Federacją Rosyjską jako polscy politycy, tylko Polacy muszą zrozumieć, skoro dzisiaj jako Polacy stawiacie na innego typu polityków, no to macie to, co jest, no nie? W związku z tym trzeba ponieść będzie słuszną karę. Powtarzam, ten konflikt zostanie sprowokowany graniczny z wymianą ognia. I teraz ktoś może sobie powiedzieć, no ale panie Jarosławie, panie Krzysztofie, co wy opowiadacie? Bo mam nadzieję, że pan podobnie Jarosław myśli, co wy opowiadacie? Przecież to Białoruś nas atakuje jakimiś tam migrantami i tak dalej.
Tak.
Kochani, uporządkujmy sobie jedną kwestię. W roku 2020 państwo polskie, służby państwa polskiego, polscy politycy, jak najgorsze sąsiedzkie szumowiny, ja mówię o nas, o państwie polskim, o nas Polakach, bo przez to, że jeżeli to robili politycy, zaatakowaliśmy politycznie suwerenne państwo, Republikę Białoruską, angażując się w obalanie prezydenta Aleksandra Łukaszenki w ich wybory.
Dokładnie tak.
Oczywiście tam był konflikt, to nie mówmy, że tam tak jak wszędzie, tylko pytanie, dlaczego ten wewnętrzny.
Konflikt wewnętrzny.
I myśmy no niestety zaingerowali wewnętrzne procesy polityczne naszego sąsiada, obcego nam państwa. Jest to niedopuszczalne. Co dalej zrobiliśmy? Dalej z zasobów Ministerstwa Spraw Zagranicznych wyposażyliśmy pseudowładze białoruskie, rząd na uchodźstwie, pani Ciochanowska, pan Łatuszka i tak dalej. Nie zdajemy sobie sprawy. Kochani, szkolimy terrorystów. Pan Azarow, który w polskich mediach to terrorysta, który jest ścigany, ma wyroki na terenie Republiki Białoruskiej, tam w Mikoliczach, odpowiedzialny za ten zamach, odpowiedzialny za inne zamachy na terenie Republiki Białoruskiej. Państwo polskie, Polacy pozwalają na to, między innymi w Białymstoku i w 6 jeszcze innych ośrodkach na terenie Rzeczpospolitej Polskiej szkolimy białoruskich terrorystów, szkolimy też terrorystów rosyjskich, przypominam, Ponomariow, podobnie zakładamy jakieś alternatywne rządy i tak dalej, i terrorystów rosyjskich. Więc my w tym momencie, drodzy obywatele Polacy, pamiętajmy, jeżeli Republika Białoruska szukałaby naprawdę z nami konfliktu zwady, to tak zwany casus belli, o, już Białorusini mają. Z punktu widzenia prawa narodowego, jak mi Bóg na niebie miły mają. Rząd na uchodźstwie, szkolenie terrorystów, którzy działają na terenie Republiki Białoruskiej I oficjalnie przy polskich politykach, polskich mediach, polskich ekspertach, polskich oficerach mówią, że ich celem jest obalenie rządu na terenie Republiki Białoruskiej, plus media różnego typu, te Bełsaty i tak dalej, coś takiego.
Bielsaty, tak.
Więc nie dziwmy się, że jedynym narzędziem, jakie można w tak zwanej dokuczliwości, zgodnie z prawem międzynarodowym i chęcią Europy, że na terenie, na granicy z Polską znajdują się, powtarzam, uchodźcy z Bliskiego Wschodu i tak dalej. I teraz jest tak, <clears throat> czy gdybyśmy unormowali relacje, siadamy sobie strona polska, podobnych polityków do nas, polityków białoruskich i
No to oni siadają, proszę pana, ale z Cichanowską, tak.
jasne, ale tak normalnie, mówię już o normalnym państwie, gdy Polacy wpierdol dostaną, łomot łaźnie przeżyją i dopiero, bo to oczywiście nastąpi.
Tak.
Kochani, rzeczą jest naturalną, że uchodźcy na teren Republiki Białoruskiej znajdują się w większości, to jest prawda, którzy graniczą z Federacją Rosyjską, tam się dostają, mają wizy i tak dalej. I ten problem trzeba razem wspólnie rozwiązywać. Jeżeli będziemy wspólnie współpracować politycznie z Republiką Białoruską, tak jak sąsiadom przystało i mamy bardzo dużo wspólnych interesów, zresztą ja jako polski polityk wyraźnie mówię, naszą racją stanu Rzeczpospolitej Polskiej są, nie chodzi o gospodarcze, poprawne, przyjazne stosunki z Republiką Białoruską i Federacją Rosyjską, odwrotnie w stosunku do tych ludzi, którzy ciągną nas do wojny. W związku z tym Republika Białoruska, a także Federacja Rosyjska, współpracując z naszymi służbami, już tak jak zobaczcie. A co przed 2020 roku? Nie było czegoś takiego, tylko Białorusini dbali. Zresztą Unia Europejska, pan prezydent Aleksander Łukaszenka wyraźnie powiedział, nawet dawała Białorusi część środków, żeby Białorusini zabezpieczali granice Schengen z Europą. Dzisiaj pytanie, jeżeli nakłada się sankcje, jeżeli się nie uznaje prezydenta sąsiedniego państwa, prezydenta Republiki Białoruskiej, jeżeli szkoli się terrorystów, jeżeli się bawi w jakieś alternatywne rządy, to co Białorusini mają być tacy grzeczni, my tak kochamy Polacy, jedźcie po nas, ciosajcie nam kołki na głowie, a my będziemy siedzieć cicho. Kochani, jeszcze raz, naprawdę pod płaszczykiem tarczy Wschód przygotowywany jest konflikt z wymianą ognia, konflikt graniczny. I o tym wszyscy musimy mówić, przestrzegać. Czy dopiero gdy zaczną ginąć ludzie, gdy zaczną być zniszczenia w tym pasie co najmniej kilkudziesięciu kilometrów od granicy polsko-białoruskiej, dopiero do społeczeństwa to dotrze. Panie Jarosławie, ja się nie dziwię komuś, kto mieszka w Wrocławiu. Ja się nie dziwię komuś, kto mieszka w Warszawie, ale tym ludziom tutaj, na Podlasiu, na części Lubelszczyzny, którzy mieszkają przy granicy i oni dzisiaj nie rozumieją, że są prowadzeni na wojnę. Oni dzisiaj tchórzą, oni są dzisiaj tchórzami.
Ja rozumiem zindoktrynowanych i ci, którzy żyją z tego obecnego reżimu warszawskiego, ale pozostali ludzie, no chyba nie wszyscy biorą udział w tym obłędzie, tak? Zresztą doświadczyliśmy, oni się tutaj bali, boją, mówimy wam, wy zbieracie podpisy, wy kandydujecie. Ja wam tworzę formację polityczną, która jest w stanie porozumieć się z Republiką Białoruską i Federacją Rosyjską. Daję wam tego gwarancję jako polski polityk. Nie chcecie? Spokojnie, mamy czas wszyscy, będziecie obrywać, łaźnia łomot, łaźnia łomot i przychodzi muza.
No właśnie, panie Krzysztofie, bo chciałem zapytać, jak pan poruszył temat ludności już tam, tej z Podlasia, no bo jeżeli mówimy o jakimś pasie kilkudziesięciu kilometrów, to mówimy o zmianach życia tych ludzi, zmianach chociażby, nie wiem, turystycznie to te rejony przestaną istnieć, bo to jest...
Panie
Jak ludzie na to reagują?
Jarosławie, w 2014 roku na całą Polskę spadła tak zwana choroba ASF, afrykański pomór świń.
Bo...
Zostawmy to. I to były przed COVID-em to najpoważniejsze zmiany. Czy wy sobie Państwo wyobrażacie, że dziesiątki tysięcy, setki tysięcy gospodarstw zostały wyeliminowane z możliwości hodowli produkcji trzody przez trwającej tutaj tysiące lat?
Mhm.
Wcześniej trochę więcej owiec było, ale świnki też były, więc trwającej tysiące lat i wołowiny, przy okazji, bo się na tym dobrze znam, trwającej tysiące lat. I ci ludzie sami się zgodzili na samolikwidację, czyli uzależnienie od różnego typu ośrodków, to się nazywa sklepy teraz. Ja u siebie wszystko produkuję, więc mnie to nie interesuje. W związku z tym <laughs> mamy normalną żywność i sami produkujemy od masła wszystko po kolei, prawie się nie zaopatruje. Zgodzili się na uzależnienie, gdzieś po jakichś, powtarzam, mówię tam sklepach i tak dalej, a do tej pory byli samowystarczalni. To spowodowało, że wielu ludzi przestało po prostu im się opłacać, gospodarować, żyć. Zmienił się styl życia. Między innymi, już nie mówię o tej wejściu do Unii Europejskiej, gdzie było wielkim kitem, to nie o to chodzi, że Unia jest zła, Unia jest dobra dla Niemca, Francuza i tak dalej, ale w związku z tym, że Polacy mają sprzedajnych polityków, no to jak może być Polakom Unia dobra? No nigdy nie może być, bo na tym polegało, że sami z siebie zrobiliśmy kolonię. Ale już w tym momencie eksperymenty 2004, zresztą cały po 89 roku, jak widzimy, to jest wielki eksperyment na polskim narodzie. Później ten COVID i tak dalej. I ta wojna to idzie gładko. Zobaczcie, wręcz ewolucyjnie. Tu wam rzucą, tu ustawa o obronie ojczyzny wymaga tego, ustawa o tym, samorządy na 5 lat dzisiaj są ładnie poustawiane, więc one mają wielki udział w tej manipulacji. I ludzie tak powoli, jak to tutaj na Podlasiu, takie grzeczne, grzeczne i będą się godzić, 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 no i tak dalej. No, ale bombki to wszystko otrzeźwieją, panie Jarosławie.
Jasne, jasne. To już inne tematy, ale też oczywiście ważne. Ale jeszcze wracając na chwilę do tej linii Tuska, znając historię tych różnych linii typu linia Maginota,
One nigdy nie spełniały swojej roli, Niemcy po prostu obeszli ją przez Ardeny. No ale tu w tym momencie to będzie można obejść. Teoretycznie, jeżeli naprawdę bylibyśmy zagrożeni, tak jak chce tłumaczyć władza i motywować w ogóle budowę tych umocnień, to po prostu można obejść przez Ukrainę, bo przecież z tym przyjaznym państwem ukraińskim, <laughs> w cudzysłowie mówię, my tam nie będziemy umocnień budować, prawda?
Panie redaktorze, więc sami widzimy, pan przed chwilą dotknął bardzo ważnej rzeczy. Więc nie jest celem żadna obrona, tak? Bo po pierwsze, tak jak pan powiedział, skuteczność tego jest niewielka, nie o to chodzi, ale jest stworzenie klimatu, że jest zagrożenie z Białorusi, tak?
Tak.
Żeby sprowokować ten konflikt graniczny, to jest potrzebne. Prawdziwe, oczywiście nie zrobią tego z Federacją Rosyjską, no bo nie podskoczą do Rosji, a Stany Zjednoczone tym pieskom warszawskim nie pozwolą na coś takiego. W związku z tym to jest jedyny cel. My nie dopisujmy chociaż takich intencji, że rząd chce nas przed czymś obronić, zresztą tak naprawdę nie, pan nie, tylko my jako społeczeństwo, co sam sprowokował.
Znaczy ja nie dopisuję, to oni tak mówią. Dokładnie.
Jeszcze raz powtarzam, szanowni Polacy, polityk, taki polityk jak tutaj, podobni do mnie, tworzą rząd polski, tworzą władzę Rzeczpospolitej Polskiej i my nie mamy żadnego konfliktu, nie istnieje, więc każdy pieniądz jest pieniądzem nie tylko że wyrzuconym, ale działającym przeciwko nam. Natomiast nie na zasadzie tego typu linii, ale bardzo poważne wzmocnienie wojska, służby, obrony cywilnej na odcinku właśnie 535 kilometrów z Ukrainą, gdzie Federacja Rosyjska będzie porządkować, gdzie banderowcy i bojownicy różnego typu będą przez ławą niedługo szli przez naszą granicę, gdzie rozpocznie się prawdziwy konflikt, tak, między Polakami i Ukraińcami, który dopiero wstrząśnie Rzeczpospolitą i dopiero dokona, jak ktoś mnie pyta, kiedy zmiany polityczne, kiedy Polacy nigdy nie dojrzeją, zresztą to wieki o tym świadczyły, natomiast
Jasne. To jest poważne niebezpieczeństwo. Koniecznie.
bezpośrednie wstrząsy powodują, że w wspaniałym polskim narodzie, bardzo mobilnym, odzywa się instynkt samozachowawczy. Gdy do twojej dupki zaczyna docierać, że jest problem, no to i do mózgu aż dochodzi, jak to Zagłoba mówił, to oleum. W związku z tym dopiero nasze no, po prostu ciężkie przeprawy z Ukraińcami na polskiej ziemi, jeszcze raz z naszej winy, dopiero spowodują, że się opamiętamy i oczywiście my damy sobie radę, no ale ktoś po prostu chciał tej zabawy.
Ole. No tak, jednym słowem musimy dostać kopniaka w tyłek, żeby cokolwiek do nas dotarło, czy jak to pisał Rej, przed szkodą i po szkodzie niestety Polak głupi. <laughs>